Niestety zima była, ale się skończyła. Ale ciepło, ugotowany jestem. Znowu idę, tak jak na Turbacz, na miączka w koszulce. No. No i oczywiście jestem znowu na szlaku. Pomimo tego, że nogi jeszcze po ubiegłotygodniowym są poharatane, a czy w sensie już są gojące się. O, a to jestem ja w koszulce, oczywiście z napisem odpowiednim, bo mam kijki trekkingowe, żeby ludzie na szlaku wiedzieli, że mają do czynienia ze ślepakiem. Nogi oczywiście wyglądają jak wyglądają, ale i tak się goi na mnie wszystko jak na psie. Nic mi nie boli, można iść dalej. Tydzień temu mi się nie udało w nocy pokazać, jak opowiadałem w Łodzi, nie udało mi się pokazać, stamtąd przyszedłem. Nie udało mi się pokazać, jak te nogi wyglądają. No to teraz widzieliście chociaż przez chwilę. Wyglądają jak wyglądają. Dlatego nie idę ten weekend żadnych trudnych szlaków. Teraz aktualnie idę na Wielką Sowę. No i jestem teraz na szczycie, na schodach do wieży widokowej. Tam jest bar, taki mini bar, bardzo dobrą kawę mają. I ciasto domowe, to mogę polecić. I ceny nie są jakieś, bo za kawę normalny kubek taki nie najmniejszy, ale też nie wiadomo, czy no nie 400 ml, to jak tutaj na szczycie góry to 8 zł, no to chyba nie jest źle. Herbatę słyszałem w kubku normalnie kosztuje 5 zł. No i teraz wchodzę na wieżę widokową. Tu jest wieża, to jakaś kapliczka mała. Tutaj wieje na górze. No już mi się nie chce normalnie schodzić. Takie to widoczki. Niby jest ładna pogoda, ale podobno jest po mgliście, więc nie ma bardzo, bardzo, bardzo odległych widoków.
Nie powiem wam, co jest, to za dużo ludzi i się ciężko. Jeden mówi to, drugi tamto mówi, więc nie będę w nikogo w błąd wprowadzał. Po prostu wam pokazuję. Tu na szczycie jest, już zacząłem mówić, jest kapliczka, minibar, jest też wieża telekomunikacyjna, no i są toalety oraz mnóstwo ławek i miejsca do robienia ogniska, grilla. No tam są ludzie na dole. Właśnie widać ich. Czy wy widzicie? Ja słyszę. No to ostatnie ujęcie, mam nadzieję, że komuś przysiadł. No i w ogóle ciekawostka. Jak sobie Tak wygląda ta wieża z zewnątrz. Ja tam byłem na górze. I tam tak przyjemnie wiało. Gmina Pieszyce wita, podobno jest napisane nad wejściem. No, resztki zimy, dużo błota, resztki śniegu. Trochę komercji, ale nie za dużo. Jakiś bar, mówię, toalety, kapliczka. W barze, to minibarze można kupić magnesy. Niestety torebki mają. Można polecić mimo wszystko. W taką pogodę zamarznąć też idzie się z kimś pogadać, mówię. Dużo ludzi jest. Sympatyczny wypad. No i łatwy dla ślepaków. Także jeśli jakiś ślepak albo ślepaki czy słabowidzące chcieliby kiedyś się wybrać gdzieś w góry, mogę poprowadzić.